Cześć Wam! W niemieckim są dwa sposoby na zapytanie się, która jest godzina. Wie viel Uhr, czyli która godzina, lub wie spät ist es, czyli jak jest późno. I odpowiedzieć na takie pytanie też jest bardzo łatwo. Weźmy na przykład pełne godziny. W polskim mówimy jest pierwsza godzina, druga godzina, trzecia godzina. Tak samo w niemieckim, tylko nie używamy liczb porządkowych do określenia godziny, tylko zwykłe liczby. Czyli mówimy es ist 1 Uhr, 2 Uhr, 3 Uhr i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o w pół do jakiejś godziny, czyli na przykład w pół do pierwszej, w pół do drugiej, w pół do trzeciej, to używamy słowa halb. Czyli mówimy es ist halb eins, halb zwei, halb drei, halb vier i tak dalej, i tak dalej. Żeby określić taką dokładną godzinę, są dwa sposoby w niemieckim, tak samo jak w polskim. Mówimy na przykład 12:20, czyli 12:20 Uhr. Mówimy zawsze tak samo, mówimy zawsze pełną godzinę, potem słowo Uhr, czyli godzina i potem minuty. Na przykład, jakiś przykład, 17:25, mówimy 17:25 Uhr. To jest ta prostsza wersja. Jest jeszcze druga wersja, do której potrzebujecie słowo vor i nach, czyli przed i po. Tak samo mówimy w polskim na przykład 10 po 12, to wtedy w niemieckim brzmi to 10 nach 12, czyli mówimy najpierw ile, potem mówimy po 12, czyli 10 po 12, 10 nach 12. I tak samo jest odwrotnie, czyli jak mówimy za 10 12, to mówimy 10 vor 12. Czyli ta sama reguła, tylko w polskim mówimy tak troszeczkę odwrotnie, bo mówimy za 10 12, a w niemieckim mówimy 10 vor 12. I chyba jedynym słowem jeszcze, jakie możecie potrzebować, jest Viertel, czyli kwadrans. W polskim też mówimy kwadrans po 12 i tak samo w niemieckim Viertel nach 12 lub za kwadrans 12, czyli Viertel vor 12. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że zrozumieliście tę regułę. Jeśli nie, to możecie do mnie napisać, ja postaram się to w jakiś prostszy sposób wytłumaczyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do obejrzenia innych filmów. Pa, pa!